Dzięki niech będzie Panu Bogu za Jego łaskę, za Jego opiekę, za to, że daje nam ten wspaniały przywilej spotkania się razem przed Jego obliczem, przed Jego tronem. I to naprawdę było takie poruszające, gdy rozpoczynając to uroczyste nabożeństwo, śpiewaliśmy tą pieśń Święty, święty, święty. I choćby w ten sposób niedoskonały, ale wierzę, że jak najbardziej szczery, mogliśmy dołączać się do tego niezwykłego chóru, który przed tronem Bożym te słowa wypowiada z największym szacunkiem, z największym uwielbieniem, z największym podziwem. Ci, którzy są tak blisko Boga, widzą, jak godzien jest On wszelkiego podziwu. Dzięki Bogu za Jego dobroć, dzięki Bogu za to, że w tym kolejnym czasie, w tym minionym tygodniu wam błogosławił, że błogosławi waszemu Kościołowi, waszej wspólnocie, że pomaga i wspiera. Czy tak? Chwała Bogu za to. To nie znaczy oczywiście, że wszystko układa się w naszym życiu tak, jakbyśmy chcieli, ale również w tych trudniejszych sytuacjach może tym bardziej możemy doświadczać Bożej dobroci, Jego zaangażowania w nasze życie, Jego chęci bycia w naszym życiu tak blisko, żeby działać i pomagać. Gdy śpiewaliśmy tą pieśń, szczególną moją uwagę dzisiaj, bo przecież tak często w swoim życiu już śpiewałem te słowa, ale dzisiaj szczególną moją uwagę zwróciła wyrażona w tej pieśni myśl, że Bóg posłał swego Syna, by wyrwał z grzechu świat. To słowo wyrwał. Naprawdę Jezus wyrwał ten świat z grzechu. Kiedy myślimy o takim słowie, o działaniu, które za nim się kryje w różnych ludzkich sytuacjach, to widać potrzeba siły, potrzeba zaangażowania. I naprawdę to, co uczynił Jezus, nie było łatwe. Było pełne poświęcenia, pełne oddania, ale On wyrwał z grzechu świat. I dzisiaj, tak jak w tej modlitwie, którą siostra w imieniu nas wszystkich zanosiła do Boga, niech nasze serca będą poruszone i odnowione tym, co Bóg czyni. To jest czas, w którym chciałbym też podzielić się razem z wami pewnymi doświadczeniami. Doświadczeniami, które niech ukażą Bożą dobroć, Bożą wielkość, Boże działanie w zwiastowaniu Ewangelii, w służbie dla drugiego człowieka.
Ale pozwólcie, że na początek krótko zwrócę uwagę na jeden fragment Pisma Świętego z listu do Galacjan z rozdziału 2. Apostoł Paweł, pisząc o swojej służbie, w wersecie 7 napisał, iż powierzone mu zostało zwiastowanie Ewangelii. Powierzona mu została Ewangelia. A w wersecie 10 dodaje, tylko o ubogich mieliśmy pamiętać, co też gorliwie starałem się czynić. Ten fragment w taki niezwykły, prosty, wyraźny sposób pokazuje dzieło ludu Bożego, dzieło Kościoła na tej ziemi. Powierzona nam została Ewangelia. I to jest najważniejsze, co Kościół powinien czynić, sam będąc z Bogiem, tą Ewangelią dzieląc się z innymi, przekazując ją w kontekście przesłania choćby z 14 rozdziału Księgi Objawienia, tak najbardziej aktualnego w tym czasie. Powierzona nam została Ewangelia, ale, dodaje apostoł Paweł na swój wzór, mamy też pamiętać o ubogich, o potrzebujących, o tych, którzy znajdują się w trudniejszej sytuacji życia. I to połączenie jest takim idealnym ukazaniem dzieła, do którego Bóg powołuje. W tym miejscu, w tym kościele, w tym zborze, w tej wspólnocie w Skoczowie nie muszę mówić, jak ważną częścią tego dzieła głoszenia Ewangelii jest taka służba na rzecz potrzebujących, służba, która wspiera tych, którzy znaleźli się w trudniejszej sytuacji. W waszym zborze również poprzez filię Chrześcijańskiej Służby Charytatywnej, ale nie tylko, od wielu, wielu lat organizujecie przecież tak różne działania, które mają pomóc ludziom, aby żyło im się lepiej, żyło im się szczęśliwiej. I jak bardzo ważne jest, abyście dalej tą służbę kontynuowali, aby Bóg powoływał kolejne osoby, które będą mogły przyłożyć swoje serce, przyłożyć swoje ręce w realizacji tej służby społecznej, służby dobroczynnej. A Bóg naprawdę dokonuje niezwykłych cudów, gdy się modlimy, gdy chcemy się zaangażować. W jednym z naszych zborów na północy Polski jakiś czas temu, niedawno chcieliśmy zorganizować kilka wystaw Expo Zdrowie, dzień po dniu przez kilka dni. W miejscu, w którym nie ma naszego kościoła. Więc bracia odwiedzili Czy to włodarzy miasta, czy włodarzy pewnych instytucji, szukając miejsca, gdzie mogliby zorganizować, gdzie moglibyśmy jako chrześcijańska służba charytatywna zorganizować taką kilkudniową wystawę Expo Zdrowie. Jedne, drugie, trzecie drzwi okazały się zamknięte. Nie było możliwości. Kiedy mój przyjaciel zadzwonił do mnie, dzieląc się tym, na jakie przeszkody napotkał, że być może nie jest Bożą wolą, aby cokolwiek czynić teraz w tym kierunku, powiedziałem mu: módlmy się. Módlmy się. A być może Bóg ma coś lepszego. Gdy modlisz się w jakiejś sprawie i masz wrażenie, że Bóg nie wysłuchuje, jakie myśli nam się wtedy pojawiają? Chyba najczęściej zniechęcenie. A jak często myślimy: Boże, a może to znaczy, że masz dla mnie coś lepszego? Rozwiązanie, którego w tym momencie nie widzę, nie dostrzegam. Tamtejszy kościół potraktował to zaproszenie bardzo poważnie. Ogłosili dzień postu, dzień modlitwy w swoim zborze i modlili się. I bracia odwiedzili jeszcze jedno miejsce, pewną galerię handlową. I okazało się, że drzwi były tam bardzo otwarte. I mogliśmy zorganizować czterodniowe spotkania, wystawę Expo Zdrowie, gdzie tak wiele osób przybyło, tak wiele osób skorzystało, tak wiele ciekawych rozmów. Naprawdę wspaniały czas. Byliśmy tak wdzięczni Bogu. Co więcej, patrząc z perspektywy na te różne miejsca, o które wcześniej staraliśmy się, mogliśmy z całkowitą pewnością stwierdzić, to było najlepsze miejsce. To było najlepsze miejsce, gdzie mogliśmy zorganizować to wydarzenie. Ale ostatniego dnia, zobaczcie, Pan Bóg nie tylko zna przyszłość, ale Pan Bóg myśli o przyszłości. I Pan Bóg, wysłuchując naszych modlitw, myśli nie tylko o tym, co tu i teraz. My czasami tak patrzymy. Boże, to jest teraz moją potrzebą. Ale Bóg, wysłuchując naszych modlitw, myśli nie tylko o tym, co tu i teraz, ale także o przyszłości. I Bóg, wysłuchując twoich modlitw, myśli nie tylko o tobie. Myśli nie tylko o tobie. Myśli o tym, aby udzielając ci odpowiedzi na twoją modlitwę, pobłogosławić jeszcze kogoś. Czy tak?
Ostatniego dnia, gdy realizowaliśmy tą wystawę, pani menadżer, z którą byliśmy w kontakcie, którzy bardzo pomogli nam też i w reklamie całego wydarzenia, pani menadżer, zachwycona tym, co się działo w ich galerii, napisała wiadomość mailową do naszego brata, który pokazał mi ją, był to ostatni dzień tej wystawy, w której była propozycja. Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za tą współpracę. Mamy jeszcze jedną galerię, gdybyście chcieli skorzystać. I napisała miasto, w którym tą galerię mają. Miasto oddalone od miejsca, w którym się znajdowaliśmy, o kilkaset kilometrów. Może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że kilka dni wcześniej jeden z braci, który służy właśnie w tym mieście, poprosił mnie o pomoc, bo bardzo chciał zorganizować wystawę Expo Zdrowie i wszelkie drzwi możliwości do znalezienia miejsca były zamknięte. Podziwiamy Boga? Jego działanie? Naprawdę w tym kraju jest trochę miast, prawda? Ale ci państwo, zapraszając do dalszej współpracy, mówią, mamy jeszcze jedną galerię. I wskazali właśnie na miasto. Od razu zadzwoniłem do tego kolego, mówiąc, słuchaj, możesz dziękować Bogu. Już nie musisz się martwić, masz miejsce. I tak się stało. I tak się stało. A zaczęło się od tego, że szukano, przecież modlono się też. I drzwi były zamknięte i można się było zniechęcić. Nie zniechęcaj się, bo może Bóg ma coś lepszego, czego teraz nie widzisz, ale jest to w Jego planach. Jest to w Jego planach wobec ciebie, wobec tego Kościoła. Jakiś czas później pani menadżer napisała raz jeszcze, informując, że mają jeszcze kilka galerii w kraju. Gdybyśmy chcieli skorzystać, to serdecznie zapraszają do dalszej współpracy. Dobroć Boża jest naprawdę, naprawdę zadziwiająca. Ale drodzy, jak ważne, jak cenne jest to, że Kościół Działając na rzecz dzielenia się dobrą nowiną, Bożym Słowem, nie zaniedbuję tej służby społecznej, tej służby dobroczynnej, choćby poprzez działanie filii, dlatego że to otwiera wiele nowych możliwości do działania. W jednym z naszych kościołów, gdzie od lat też działa filia, która bardzo aktywnie, szczególnie poprzez wydawanie żywności dla ponad 1000 osób, systematycznie wpisuje się w ten lokalny krajobraz takich działań społecznych, mając bardzo dobrą współpracę z Urzędem Miasta, z Urzędem Gminy. Nie tak dawno rozmawialiśmy właśnie z Urzędem Gminy na temat dalszej współpracy i zaproponowali, aby dla nich w Urzędzie Gminy, dla pracowników GOPS-u, dla pracowników, czyli Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, dla pracowników Urzędu Gminy, dla współpracujących z nimi kuratorów czy dyrektorów szkół z tej gminy, abyśmy poprowadzili szkolenie. I tak się stało. Miałem przywilej prowadzić szkolenie, jak pokonać stres, jak sobie radzić ze stresem. Właśnie w Urzędzie Gminy dla w sumie 2 spotkania, każde po 4 godziny, dla kilkudziesięciu osób. To był tak dobry czas, tak błogosławiony, tyle ciekawych rozmów, tak wiele można było przekazać, również zwracając uwagę na to, że we współczesnym świecie nie da się poradzić sobie ze stresem bez zaufania do Boga, bez pomocy Jezusa Chrystusa. Ale dlaczego w ogóle mogło do tego dojść? Dlatego, że ta lokalna filia Chrześcijańskiej Służby Charytatywnej działająca tam przy kościele ma od wielu lat tak dobrą współpracę z urzędami. Tak znani są z tego, że potrafią reagować w różnych sytuacjach na potrzeby lokalnej społeczności, że wiele drzwi otwiera się na głoszenie dobrych, cennych, niosących wsparcie i życie słów ze względu na służbę dobroczynności, ze względu na służbę społeczną. Jedna z moich znajomych z tego kościoła była ostatnio w tym urzędzie, rozmawiając z pewną panią, i ta pani wspomniała te spotkania, które jakiś czas temu się odbywały. Mówi, że one były dla niej bardzo, bardzo cenne i pokazała na kartkę, którą ma na biurku od czasu tych spotkań. Kartkę z najważniejszymi myślami, które sobie wynotowała i które przed nią są i mówi, wie pani, bardzo często wracam do tych myśli. Bardzo często gdzieś karmię swoje serce tym, aby się wzmocnić, aby móc radzić sobie z tymi różnymi wydarzeniami, trudnościami, które spotykają mnie w życiu. Ten wzór, który został przedstawiony w liście do Galacjan, gdzie apostoł Paweł napisał: powierzona mi została Ewangelia, ale miałem też pamiętać o ubogich, co też czyniłem. On nakreśla obraz, Boży obraz funkcjonowania służby życia Kościoła. Kościoła, który przede wszystkim jest zaangażowany przez czas, środki, dary w głoszenie Ewangelii, ale pamięta też o dobroczynności, o tej służbie społecznej, która w różny sposób może być realizowana. Wy tak wiele czynicie także na tym polu. Czyńcie dalej. Niech Bóg wam błogosławi, niech was prowadzi, niech daje wiele pięknych, dobrych doświadczeń, bo wiele zostało uczynione dzięki Bożej łasce. Ale drodzy, jeszcze więcej jest do uczynienia. Jeszcze więcej jest do doświadczenia. Jeszcze więcej jest do zrobienia tego, co uwielbi Boga i co przyniesie pomoc ludziom. Chcesz być tego częścią? Chcesz być częścią tego Bożego dzieła, Ewangelii, dobroczynności, które Bóg pragnie realizować w moim i Twoim życiu? Niech tak się dzieje. Niech Bóg ma nas w swojej opiece i prowadzi tymi najlepszymi drogami. Amen.